Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Pierwszy powakacyjny poniedziałek jesteśmy w klubie sportowym Paco przy ulicy Zana 72. Ze mną jest Michał Gziut, uczeń pierwszej klasy technikum gastronomicznego w Lublinie. Michał, nie skłamię jak powiem, że tuż po uroczystym rozpoczęciu roku szkolnego przybiegłeś do naszego klubu.
Zgadza się. Nie ma dnia bez treningu.
Powiedz internautom Paco.pl, od kiedy przychodzisz do klubu sportowego Paco, co skłoniło cię do podjęcia treningów w naszym klubie?
Od trzech miesięcy chodzę, a, a namówił mnie kolega, który również tutaj chodzi.
Przyszedłeś po raz pierwszy do klubu sportowego Paco, zobaczyłeś nasze sale, zobaczyłeś sprzęt, porozmawiałeś z instruktorami, co sobie pomyślałeś?
Na początku tak, tak może nie strach, ale nie, nie, wie- tak jeszcze byłem niepewny i tak dalej, nie wiedziałem co i jak, ale później pochodziło się parę tygodni i już z chęcią tutaj przychodzę.
Nie no, u nas nie ma się czego bać. Nasi instruktorzy zawsze służą radą. Myślę, że tak samo było w Twoim przypadku.
Tak.
Wytłumaczyli, jak dokładnie wykonać ćwiczenia, jak w ogóle ćwiczyć na siłowni.
Zgadza się. Do- Trener Krzysiek oraz trener Wojtek są naprawdę dobrymi trenerami i wszystko potrafią dobrze wytłumaczyć, poprawić jakieś błędy i tak dalej.
Michał, masz jakieś swoje już ulubione ćwiczenia? Trenujesz od trzech miesięcy, już y, gdzieś zawsze przychodzisz y, ten zestaw na sam początek treningu?
Yy, Mam swoje ulubione ćwiczenia, ale raczej ich nie wykonuję na samym początku. Najbardziej to chyba lubię wyciskanie sztangi oraz biceps na kolanku.
Myślisz może o karierze zawodniczej w wyciskaniu sztangi? Leżąc u nas w klubie jest y, zawodnik, y, już dosyć leciwy, bo 74-latek, który zupełnie nieźle sobie radzi w tej dyscyplinie sportu.
Na razie o tym nie myślałem, ale raczej wątpię. Chociaż kto wie.
Przychodzi, przychodzisz na siłownię, a nie myślałeś też może o boksie? I o treningach pod okiem trenera Władysława Maciejewskiego u boku tak znakomitych y, zawodników jak Karolina Michalczuk, Łukasz Gruby-Maciec, y, Mateusz Gątnicki.
Yy, Myślałem, ale to raczej w niedalekiej przyszłości może.